Jezus, czy Ojciec był zobowiązany dać mu raj? Pytanie z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Powiedziałeś, że Ojciec mógłby przygotować raj dla Jezusa. Czy mamy zatem rozumieć, że przekleństwo musiałoby zostać zdjęte z ziemi, zanim Jezus mógłby uzyskać żywot wieczny? Odpowiedź: nie. Pytanie brata brzmi, czy Ojciec byłby zobowiązany, według zakonu, dać Jezusowi rajskie mieszkanie wolne od grzechu, i tak dalej. Brat chciałby też wiedzieć, czy miałoby to oznaczać, że cała ziemia musiałaby być uczyniona doskonałą. Odpowiadam, że nie, ponieważ gdy Bóg przygotował warunki rajskie dla Adama, cała ziemia znajdowała się w warunkach nieprzyjaznych. Bóg przygotował raj tylko w Edenie na wschodzie, i tak samo Bóg mógłby przygotować pewne miejsce dla Jezusa. Strona trzysta siedemdziesiąta pierwsza, pytanie pierwsze.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.